Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół misia Brązusia i subskrybuj ten kanał. Zostaw proszę również łapkę w górze. Przygody z kamperem. Pewnego ranka, kiedy słońce rozświetlało las jasnym promieniem, miś Brązuś obudził się z myślą, że chciałby zobaczyć świat poza swoim ukochanym lasem. Postanowił, że czas na kolejną wielką przygodę. Misiowi Brązusiowi przyszedł do głowy pomysł, by wyruszyć na wycieczkę kamperem. Był to piękny, duży samochód z miejscem do spania, jedzeniem i wszystkim, co potrzebne do podróży. Miś Brązuś od razu zabrał się do pracy. Zebrał swoich przyjaciół, by pomogli mu przystosować kampera do swoich potrzeb. Sprawdzeniem pojazdu zajął się Kosmożółw, który znał się na rzeczach technicznych. Wiewiórka dostarczyła zapasy orzechów na podróż, a borsuk Bolo pomógł popakować niezbędne rzeczy do kampera. Po przygotowaniach kamper był gotowy do podróży. Miś Brązuś był bardzo podekscytowany i wdzięczny swoim przyjaciołom za pomoc. W dniu wyjazdu wszyscy zwierzęcy przyjaciele zebrali się, by pożegnać misia Brązusia. A miś Brązuś siedział na fotelu kierowcy w swoim dużym kamperze. Był bardzo szczęśliwy. Kamper był duży i znajdowało się w nim wiele różnych rzeczy. Kamper miał duże okna, przez które można było podziwiać widoki, a w środku było miejsce do spania, kuchnia, a nawet mała łazienka. Kamper to jak magiczna skrzynia pełna niespodzianek. To wielki samochód, który przypomina dużego, przyjaznego robota na kółkach. Kamper jest jak dom na kółkach, który możemy zabrać ze sobą w podróż. Znajduje się tam mała kuchnia, jest tam też zlew, w którym można myć naczynia, kuchenka, na której można gotować smaczne posiłki, lodówka, w której można trzymać pyszne jedzenie. Można przygotowywać różne posiłki. Są też wygodne łóżka, na których można spać. Jest tam też koc, poduszki, ciepłe koce, które sprawiają, że sen w kamperze jest bardzo przyjemny. Można słuchać szumów nocy, obserwować gwiazdy przez okno, zanim uśniesz.
Kamper ma też małą łazienkę, jest tam umywalka, toaleta i prysznic. To bardzo przydatne, gdy jesteś daleko od domu. Jest też miejsce do zabawy i do gier. Można tam rysować, czytać książki, a nawet grać w gry planszowe. To idealne miejsce, żeby spędzić czas razem ze swoją rodziną i znajomymi. Kamper pomaga nam być bliżej natury. Możemy nim jechać do lasu, nad jezioro czy w góry. Kamper to jak nasz magiczny wóz, który zabierze nas w przygodę i pozwoli odkrywać piękno natury. Kiedy miś Brązuś włączył silnik, samochód zaczął się poruszać. Podczas podróży Brązuś widział wiele ciekawych miejsc. Przejeżdżał przez lasy, góry, a nawet nadmorskie plaże. Widział zwierzęta w ich naturalnym środowisku. Z każdym nowym miejscem pojawiały się nowe emocje. Radość, zdziwienie, czasem nawet lekki strach, ale to był strach przygody, który sprawiał, że serce misia Brązusia biło jeszcze mocniej. Kiedy zaczęło się już ściemniać, miś Brązuś zatrzymał kamper na nocleg. Rozłożył swój ciepły koc, patrzył przez okno na gwiazdy na nocnym niebie. To było niesamowite. Czuł się jak prawdziwy podróżnik, który odkrywa świat. Na każdym przystanku spotykał też nowych znajomych. Brązuś dowiadywał się wiele nowych rzeczy od swoich nowych znajomych. Takie podróże były dla misia czymś wspaniałym, co sprawiało mu wiele radości i uczyniło jego życie jeszcze ciekawszym. Kolejnego dnia miś Brązuś w swoim kamperze dojechał do miejsca, które nazywa się polem kempingowym. To miejsce było jak wielki ogród, gdzie można było spędzić czas na świeżym powietrzu. Gdy dotarł na pole kempingowe, miś był bardzo zadowolony, bo było to idealne miejsce. Najpierw zatrzymał kamper i wyłączył silnik. Wyjrzał przez okno i ujrzał wiele innych kamperów i namiotów, a także inne rodziny z dziećmi, które przyjechały na pole kempingowe. Było tu pełno radosnych śmiechów i przyjaznych twarzy. Miś Brązuś wyszedł z kampera i poczuł świeże powietrze. To było takie przyjemne. Następnie otworzył drzwi, zaczął rozkładać swoje rzeczy. Wyjął swój koc, rozłożył go na miękkim podłożu, żeby było mu wygodnie. Potem wziął małą kuchenkę, na której mógł gotować smaczne posiłki. Nagle zaczęło pachnieć przepysznie.
Brązuś miał też stół i krzesła, które rozkładał, żeby zrobić sobie przytulne miejsce do jedzenia. Wszystko to robił z uśmiechem na twarzy, bo uwielbiał być na polu kempingowym. Kiedy wszystkie rzeczy były gotowe, Brązuś usiadł przy stole i zaczął jeść swój pyszny posiłek. Patrzył na innych ludzi, którzy też jedli na świeżym powietrzu. Wszyscy wyglądali na bardzo zadowolonych. Po posiłku Brązuś zdecydował się pójść na spacer, żeby poznać inne osoby. Wszyscy byli bardzo mili i chętnie z nim rozmawiali. Tak zaczęła się przygoda misia Brązusia na polu kempingowym. A miś Brązuś był gotowy na wiele zabawy i nowych znajomości. Wyszedł z kampera, poczuł świeże powietrze, a to było takie wyjątkowe. Brązuś był bardzo przyjaznym misiem i lubił poznawać nowych przyjaciół. Spacerował po ścieżkach i obserwował, co się dzieje wokół niego. Zobaczył rodzinę, która grała w gry planszowe na kocu. Podszedł do nich i uśmiechnął się, mówiąc: Cześć, jestem miś Brązuś. Czy mogę się do was dołączyć i zagrać w waszą grę? Rodzina uśmiechnęła się i przyjęła go bardzo serdecznie. Razem zaczęli grać w planszówki, śmiejąc się z zabawnych sytuacji podczas gry. Następnie przeszedł obok grupki dzieci, które budowały wielki zamek z piasku. Miś Brązuś zauważył, że dzieci potrzebują pomocy. Zapytał więc: czy mogę wam pomóc w budowaniu waszego zamku z piasku? Dzieci były bardzo zadowolone z pomocy i razem z misiem Brązusiem zaczęły budować najpiękniejszy zamek, jaki kiedykolwiek widziano. W międzyczasie Brązuś zauważył, że obok jego kampera są inni kempingowicze. Podszedł więc do nich i powiedział: Cześć, jestem miś Brązuś. Czy możemy porozmawiać o waszych przygodach na polu kempingowym? Ludzie z kampera zaczęli opowiadać mu o swoich różnych podróżach, o miejscach, które zwiedzili, o smakołykach, które przygotowywali na ognisku. Brązuś słuchał ich z wielkim zainteresowaniem i czuł, że zdobywa nowych przyjaciół. Tak miś Brązuś poznawał różnych ludzi na polu kempingowym. Był otwarty na nowe znajomości i cieszył się każdą chwilą spędzoną z innymi. To było wspaniałe, że mógł spotykać tak wielu przyjaznych i interesujących ludzi podczas swojej przygody na kempingu. Brązuś postanowił zaprosić poznanych znajomych na wspólny spacer.
Razem wyruszyli wszyscy w wędrówkę, a ich pierwszym celem był wodospad. Szli przez las pełen pięknych drzew, aż usłyszeli szum wody. To był wodospad, który wyrzucał krople wody wysoko w górę. Wszyscy usiedli na kamieniach i patrzyli na ten cud natury. A woda lśniła w słońcu, krople tańczyły w powietrzu jak magiczne bańki. Następnie udali się nad jezioro. Było tam wiele kolorowych łodzi i kaczek, które pływały po wodzie. Postanowili więc wynająć małą łódkę, aby popływać po tym jeziorze. Mogli podziwiać spokojną taflę jeziora i słuchać śpiewu ptaków. Kiedy słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, wszyscy powrócili do swojego kampera. Byli zmęczeni, ale byli też bardzo szczęśliwi. To był dzień pełen przygód i był bardzo wyjątkowy. Tak zakończyła się ich wspaniała wyprawa do natury. Miś Brązuś i jego przyjaciele z kempingu umówili się, że będą wychodzić na spacery, aby razem odkrywać piękno przyrody i cieszyć się wspólnym czasem. Kolejnego dnia Miś Brązuś postanowił zorganizować wspólną zabawę dla wszystkich, którzy przebywali na polu kempingowym. Rozpakował swoje rzeczy, które zabrał ze sobą, różne gry i zabawki, takie jak frisbee, piłki do siatkówki plażowej, skakanki. Chciał, żeby wszyscy mogli razem bawić się na świeżym powietrzu. Rozłożył te zabawki na trawie i zaprosił wszystkich, żeby dołączyli do zabawy. Dzieci i dorośli z różnych kamperów zaczęli zbliżać się z uśmiechami na twarzy. Brązuś zaproponował rozpoczęcie zabawy od gry frisbee. Rzucał frisbee wysoko w powietrze, a inni starali się je złapać. To było bardzo zabawne, bo czasem frisbee wpadało do wody i trzeba było wykazać się sprytem, żeby je stamtąd wyłowić. Następnie wszyscy postanowili zorganizować mały turniej w piłkę siatkowo-plażową. Ustawili siatkę, podzielili się na dwie drużyny. Miś Brązuś był kapitanem jednej z drużyn, a inni gracze byli gotowi do rywalizacji. Zawody były bardzo emocjonujące, a każdy starał się zdobyć punkty dla swojej drużyny.
Gdy wszyscy byli już trochę zmęczeni, zdecydowali się na odpoczynek i zorganizowali mały piknik. Miś Brązuś przygotował pyszne przekąski, sałatki, a ktoś inny przyniósł nawet pyszny miód. Wszyscy usiedli na kocach i razem jedli, rozmawiali się i śmiali. Na koniec dnia, kiedy słońce zaczęło już zachodzić, wszyscy zebrali się wokół ogniska. Śpiewali piosenki, ktoś grał na gitarze, a ktoś jeszcze inny opowiadał różne ciekawe i niesamowite historie przy ognisku. To było niezapomniane zakończenie dnia pełnego zabawy i przygód na polu kempingowym. Przygoda ta pokazała, że wspólna zabawa i spotkania z nowymi przyjaciółmi mogą sprawić wiele radości i pozostawić piękne wspomnienia. Podczas podróży kamperem Miś Brązuś odkrył wiele cudownych miejsc i spotkał nowych, niesamowitych przyjaciół. Poznał też różne kultury, jedzenie i ciekawych ludzi. Każdego wieczoru zatrzymywał się pod gwiazdami, słuchając szumu lasów i dźwięków natury, obserwując piękne, świecące gwiazdy na niebie. Po wielu tygodniach wycieczki Miś Brązuś wrócił do swojego ukochanego lasu. Był bardzo szczęśliwy i dzielił się swoimi historiami z przyjaciółmi, którzy wyczekiwali jego powrotu. Na następny wyjazd kempingowy postanowili wybrać się razem. Bajka o misiu Brązusiu i jego przygodach z kamperem uczy nas, że warto odkrywać różnorodność świata, bo każda przygoda zostawia w naszych sercach piękne wspomnienia i nowe doświadczenia. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.